No powiem wam, schron bojowy, bo na taki wygląda. Jednak tak jakby bojowy, kopułka szczelnicza. Tu mamy też dwadzieścia trzy łamane przez cztery. No jest tego tu trochę mniej. No witam wszystkich serdecznie moich widzów. No jestem dzisiaj w Kostuchnie. Taka dzielnica Katowic. Powiem wam, będę szukał schronu. Schron jest bojowy, albo niebojowy, albo to jakaś szczelina. Nie wiadomo, nie wiadomo. No ruszam taką trasą. Mamy sobotni poranek, godzina siódma rano. Tylko ptaki słychać w lesie. No do celu dzieli mnie jakiś niecały kilometr. Aż jestem ciekawy, jak ten obiekt wygląda. No podobnież, najprawdopodobniej, bo zapisków jest o nim bardzo mało. No stworzyli go Rosjanie. Znajdują się tam jakieś rosyjskie napisy na ścianach. Ale ile w tym prawdy, to tylko można się domyślać. Dobra, ruszam po tym błotnistym terenie. No powiem wam, teren zamienił się w fajny las. Taki sosnowo-bukowy, ładna buczyna, ładne sosny. Wszystko w miarę wysokie. A teraz poszukamy sobie tego obiektu. No ponoć nie widać go z daleka, gdyż jest całkowicie schowany w ziemi. Znajduje się gdzieś pod linią wysokiego napięcia, ponieważ latem jest wielki problem, żeby go namierzyć. A teraz, o tej porze roku, celowo taką porę wybrałem. No jest o wiele prościej, ale czy to będzie prościej, czy nie? No na razie nic nie widzę. Patrzcie, faktycznie, no teren, no wygląda na taki, no jakby tu kompletnie nic nie było. Mam pewne podejrzenia, powiem wam, widzę, widzę coś, coś widzę.
Nie wiem, czy mylę się, czy nie. Podchodzę. Zobaczcie na to ukształtowanie tych traw tutaj. Trawy tak jakby podnosiły się do góry, a właściwie rosły na czymś podnoszącym się do góry. Autentycznie nic tu nie widać. Ale może to jest to miejsce. Może nie. Zobaczymy z przodu. Wszystkie paprotniki ułożone na glebie. No niestety pudło. Fałszywy alarm, popatrzcie. Powalone drzewo, na którym zaszalały paprotniki. No jak to idzie się nabrać? Jestem gdzieś w okolicy faktycznie. Miejsce ciężkie do namierzenia. Ja nie widzę nic. Już myślałem, że od strzału zaliczę ten temat, a tu niestety. No to ruszamy dalej, szukamy. No powiem wam, coś jest, coś jest. Są okopy. A jak są okopy, to dobry znak. Idę starymi okopami. O, jest. Chyba jest. Te okopy były zbawieńcze. No ja już go widzę. Zerknijcie. Naprawdę zrównany w glebie. No opisy trochę niedokładne. Ponoć pod liniami wysokiego napięcia. Linie wysokiego napięcia były tam. A schron no jest tutaj. To jest podobnież fragment schronu bojowego albo jakiegoś schronu. Popatrzcie, na dół sprowadzają schody. Jest ślisko. Schron niedużych rozmiarów. No ja odpalam światło, no i wchodzę do środka. Pooglądamy go sobie z bliska. No dobra, odpalam sprzęt. Ruszam do środka i niebawem wam pokażę, jak on wygląda w środku. No zerknijcie. Wykonany jest z cegły, jak można sobie tu zauważyć. Z obudową betonową. No częściowo tak jakby do połowy uszkodzoną. Tutaj tak jakby dawniej mieściły się ławki, siedliska. Jakiś charakterystyczny krzyżyk u góry. Tutaj widać były drzwi, ale po drzwiach nie ma już śladu. Tu było jakieś okienko, najprawdopodobniej stare okablowanie albo odpowietrznik. A teraz nie wiem, czy to dobrze widzicie, czy nie.
No pięć złotych z P R L-u. Rocznik osiemdziesiąty szósty. No powiem wam, za takie znaleziska nie kara się w Polsce i można to wziąć. Na szczęście. Dobra. Tutaj obiekt wygląda zupełnie inaczej. Zbudowany tak jakby z pustaka. Co ciekawe. Schron to ponoć był rosyjski. Ale dziwna sprawa z tym pustakiem. Tutaj mamy jakieś ryciny, ale te ryciny raczej są współczesne. Ponoć gdzieś znajdują się tu w okolicy tego schronu, a właściwie w tym schronie, napisy w języku radzieckim. No i ledwo to wypowiedziałem i już to zobaczyłem. Popatrzcie. No oto one. Nie wiem, czy to dobrze widać. Spróbuję to rozszyfrować w domu, co tu konkretnie pisze. No tutaj, obok tych napisów po prawej stronie, no musiała mieścić się kopułka strzelnicza. No powiem wam, na to wszystko wskazuje. Zachowały się jeszcze tak jakby stojaki. Popatrzcie na to. Schron. Tamtędy wchodziłem. A tutaj to kopułka strzelnicza. Tak jest. Tak jakby pilnowała tej drogi, która przebiega tam przez las. Dobra, to nie koniec naszego schronu. Podążamy dalej. Schron skręca w prawo. Współczesne napisy, ale to nas nie interesuje. Następne z wyjść. Popatrzymy sobie, o, wchodzi prosto do okopu. Ładnie to wymyślane. No patrzcie na ten teren. Autentycznie tu jest ta kopułka strzelnicza, też prawie że niewidoczna. Teren no idealnie zrównany w glebie. Przechodzę dalej. I ostatnie pomieszczenie takiego typu. Widać, czuć tu lisem. Lis ma tu swoją norę. Ewidentnie to jego sprawka. Cała ta górka. No nie będę się tu narażał za wiele, ale powiem wam, znowu widzę rosyjskie napisy. No ciekawa sprawa w tym obiekcie. Napisy numer dwa.
Napisy numer trzy. Pokazuję wam to wszystko bokiem, a teraz może w takiej perspektywie. Następne napisy. No twórca, widać, że bunkier robił spokojnie i się nie spieszył. Ciężko cokolwiek do odczytania. Tutaj mamy tak jakby M albo jedenaście, dwadzieścia osiem łamane przez osiem. No ciężko wyczuć. O, kolejne napisy. No jest ich tu wiele, no ale tak jak mówię, analiza dopiero może no przyniosłaby rozszyfrowanie. Tutaj też mamy ósemkę. Tu napisów już nie ma. Tu jest dwadzieścia dwa przez osiem. Nie wiem, czy to te elementy. Proszę bardzo, następny napis. No, ciekawy to schron. Chodzę po różnych schronach od lat, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Kolejne napisy po rosyjsku, cyferki. I znowu mamy dwadzieścia trzy łamane przez osiem, cztery, cztery, dwa. I patrzcie. Pierwszy znak, który sfilmowałem wchodząc do schronu, to był krzyżyk. Tak samo i tu. Znowu mamy krzyżyk. Znowu mamy ryciny. Tutaj odpadły. No, odmroziły się najprawdopodobniej. I lecimy dalej. To nie koniec. Znowu napis po rosyjsku. Przechodzi znowu w ósemkę. Jest dwadzieścia trzy łamane przez osiem, czterdzieści cztery. I znowu krzyżyk. Ja nie wiem, czy nie jest to oznakowanie tych poszczególnych elementów, bo popatrzcie, tu jest kolejna sprawa. Tych poszczególnych elementów, które tutaj widzimy. One miało, miały najprawdopodobniej swoją numerację. Popatrzcie, tu znowu to samo, ta sama sytuacja. I każdy element po kolei no, został tutaj ułożony według danego schematu jakiegoś projektanta. Tylko co ciekawe, w tej, tamtej części jest bardzo dużo tej ryciny. W tej, no pokażę wam go tak, w tej, no mamy tylko to, co pokazywałem wam wcześniej. Szukam jeszcze, tu jest krzyżyk, o którym wspomniałem. On wyskoczył jako numer jeden. Tu jest krzyżyk numer dwa. No powiem wam, schron bojowy, to na taki wygląda. Jednak tak jakby bojowy, kopułka szczelnicza.
Tu mamy też dwadzieścia trzy łamane przez cztery. No jest tego tu trochę mniej. Patrzę jeszcze w tych partiach wstępnych, ale już nie widzę takich rycin. No ciekawa sprawa. To podobne ryciny na linii B dwa w okolicach Mysłowic namierzyłem. Na pograniczu Mysłowic a Sosnowca, ale w innym stylu. Tam były swastyki i tym podobnie. Też jeżeli Was interesuje, pooglądajcie sobie na moim kanale. A ja już wychodzę z tego schronu, powęszę jeszcze po okolicy. Zobaczymy, czy jeszcze czegoś tu nie znajdę. No muszę Wam powiedzieć, ciekawa sprawa z tym schronem bojowym, najprawdopodobniej bojowym, w tej okolicy. Jako tako, no znajduje się tylko on, jako jedyny. Mamy tutaj pod słońce no widoczną linię okopów, która gdzieś tam się kontynuuje. Pozwolę sobie pójść tą linią okopów, a może jeszcze coś wyskoczy. Już jakaś ciekawostka. No i powiem wam, i wyskoczyło. Czyżby kolejny ze schronów? A wszystko na to wskazuje, tylko że jakiś mały. No wygląda to jak stara ziemianka. Ale mamy tu płytę betonową. Następny punkt, który ma coś wspólnego z tym schronem. Do tych czasów zachowało się coś takiego. Płyta betonowa. Spróbuję z drugiej strony. Osadzona na takich, już wam pokazuję, zejdę niżej, na takich filarach betonowych, wprowadzająca do środka. No, ciekawa to sprawa. No taki miałem zamiar w tych okolicach powęszyć trochę, popatrzeć. Czyli mamy tutaj jeden wielki obiekt. Schrony w tym miejscu, znaczy schrony, okopy w tym miejscu po prostu się kończą. Dany obiekt Jest tylko tutaj. Jeszcze zobaczymy, czy nie ma odnogi gdzieś tam w las. Ale raczej chyba nie. Ładnie budzi się dzień. Popatrzcie, jak wspaniale świeci słońce. Nasz schron jest tam. Obiekt numer dwa, przynależny do tego schronu, jest tutaj. No jeżeli coś więcej wiecie na temat tego obiektu, i oczywiście tego schronu, ja to nazywam potocznie bojowego. Wzmianek za dużo o tym obiekcie, o tych obiektach już w tym momencie nie ma, bo o tym, który wam przed momentem pokazałem, nie ma nic nigdzie, tylko jest taka mała zajawka na temat tego. Piszcie w komentarzach, jeżeli coś wiecie więcej. Może wasi dziadkowie, wasi ojcowie no coś kojarzą, dlaczego ten schron tutaj wylądował, dlaczego tutaj się znalazł. Chodzą też hipotezy, że jest on no, z drugiej wojny światowej. Tak idąc tą okolicą, nasz schron jest tam. Idę wzdłuż linii wysokiego napięcia. Popatrzcie na ten dołek. Nie wiem, czy dołek strzelniczy, ale najprawdopodobniej tak. Dlatego jeszcze porozglądam się po okolicy. Zobaczymy. Może coś jeszcze, jakiś rąbek historii tych okolic. A jestem w Kostuchnej, dzielnica Katowic. Może jeszcze coś wyskoczy. Coś wyskoczyło tam w lesie. Jak podejdę, to wam pokażę. No, obiekt mam przed sobą, fałszywy alarm. Stare kółko po kablach. Ale idę tym samym praktycznie pasem tego lasku obok linii wysokiego napięciu, gdzie znajdował i znajduje właściwie się schron. Ładny drzewostan tu występuje, niczym w górach. No nic innego już nie znalazłem, ale znalazłem to, czego szukałem. No powiem wam tak, jeżeli mój film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dajcie suba, jeżeli film wam się podobał. No suby cieszą mnie, bo wiem, że oglądacie mnie, wspieracie tym i tym podobnie. No do usłyszenia z okolic Kostuchny, tego schronu. Jeszcze raz wielkie dzięki za subskrypcję, za oglądanie i łapeczki w górę. Do usłyszenia.